Okuninka, Jezioro Białe. Czwartek. Jest godzina dziewiętnasta zero trzy. Dzisiaj nawet ciepły dzień, bo jest słoneczny. Chciałem Państwu pokazać, że w Okunince zmiany są tutaj. Dawna plaża przy Osir. Proszę zobaczyć. Plaża jak w Sopocie. Nawieziony jest świeży piasek. Turyści przyjadą, panie będą się opalać w promieniach słonecznych nad Jeziorem Białym w Okunince, na pięknym piasku, czystym, białym, jak w Sopocie. Nie trzeba nad morze jechać. Zapraszamy do Okuninki. Także zapraszamy do Okuninki nad Jezioro Białe, plaża jak w Sopocie.